Dzień dobry. Przepraszam najmocniej, że się pakuję znowu z butami, chociaż wczoraj to zrobiłem. Ale to, co się u nas tak szybciutko dzieje, no to daj Boże zdrowie. Z błyskiem wokół i z wypiekami słucham, oglądam, czytam. No, każą wszyscy czekać na jutrzejsze posiedzenie Sejmu, bo coś się podobno może stać. Okej, będę czekał. A teraz <clears throat> tak szybciutko, ponieważ ja się osiedzę tutaj z pewną damą. O, prawda, misia? Tak, grzejemy dupy na słońcu. Tak. I proszę sobie wyobrazić, wczoraj tak bardzo narzekałem mówiłem, że wszyscy ci dżentelmeni, panie i panowie, którzy od wieków siedzą, można powiedzieć, w Sejmie, to żeby na nich nie liczyć, bo to jest bezsensowna historia, niczego nie wniosą i naprawdę to ja tak twierdzę i jeśli przyjdzie mi odszczekać, to mogę to nawet na rynku odszczekać w stroju, nie wiem, boksera. Nie ma problemu żadnego. A to chciałbym, żeby była taka szansa, żebym to odszczekiwał, ale nie podejrzewam. Bo wiecie Państwo, <clears throat> to jest tak, to jest moja, tylko i wyłącznie moja opinia. Mądrzy ludzie od wieków mówią, że ludzie dla władzy się mordowali i pewnie będą dalej to robić. No w naszym wykonaniu to tam raczej nie przewiduję morderstwa, ale przed wojną była taka historia, że nam prezydenta głupek zastrzelił, no ale pal 6, Niewiadomskiego. A dzisiaj. Aha, od razu mówię, Boski Richard będzie o godzinie 18 w takim programie, tak jest na TVN, jak ktoś ma, bo się pojawia, bo narzekałem, że gdzieś zniknął. I to on zresztą jest taką egzemplifikacją, że się każde świństwo robi, powie każde gówno, tylko byle jeszcze być w polityce i nic nie robić. Bo ludzie idąc do polityki, czy próbując się tam przebić przez ten straszliwy kordon, mają oni rzadko kiedy, chyba że jest paru idealistów, którzy cokolwiek chcą zrobić. Ich jest bardzo dużo. Tak wierzę w to głęboko, że jest <clears throat> W samorządach to tak, ale to czasami tu widuję, spotykam się z taką naprawdę dobrze widzianą amatorką. Ale tam, gdzie się idzie do Sejmu, to już zaczynają się pieniądze i poczucie władzy. Bo proszę Państwa, historia zna takie przypadki, że ludzie się dorobili ogromnych majątków ciężką pracą, pomysłami, ideą, a poświęcili życie, udało się niektórym, no różnie, różnie. I przychodzi taki moment, że oni czują się jeszcze niespełnieni, mają pieniądze, których nie są nawet w stanie wydać, bo co można, ile można kupić samochodów, czy jakichś tam willi z basenami i tak dalej. Ale nie mają jeszcze jednego. Ci ludzie nie mają władzy. Och, tak, tu się wygina. Proszę uprzejmie. I patrzy mi prosto w oczy. I nie mają władzy. To jest silniejsze aniżeli świadomość, że jestem człowiekiem, na którego karku jest mnóstwo ludzi pracujących dla mnie, ale których mam na utrzymaniu i tak dalej. Potrzeba jeszcze władzy, władzuchny. Potrzeba jeszcze bycia kimś takim, o którym mówi nie tylko jakiś powiat, ale jeszcze trzeba, żeby to wszystko zabrzmiało w Polsce, a już w Brukseli to oj matko moja, to przecież cała Europa słucha i ogląda. Idą tam, dostają się i zazwyczaj bywa tak, że z nawyku i tak jak u narkomanów jest taki brak stabilności jest. To życie tych ludzi jest podzielone jakby na dwie części i przedzielone murem. Normalne życie, które wiedli, jest z jednej strony i życie narkomana albo uzależnionego gościa od polityki z drugiej strony. Jeśli się ten balans udaje zachować, nie przekracza się tego muru albo w jedną, albo w drugą stronę, to to wszystko jest ok. Przynajmniej dla psychiki takiego gościa. Natomiast jeśli w tym życiu normalnym człowiek wchodzi coraz większymi kroczkami, tak jak narkoman te dawki bierze coraz większe, tak polityk zachłystuje się splendorami, mocą sprawczą i tym, że jest nareszcie kimś. Może podnieść łapkę, ale może nie podnieść. Ktoś musi chodzić koło niego i go prosić o takie czy inne historie. I krok po kroku podchodzi do tego muru, który jest taką granicą bezpieczeństwa, i potem przekracza ten mur. I balans się kończy. To nie jest dobre dla nikogo. I teraz ci ludzie, którzy są tam w tym Sejmie od lat, oni już dawno siedzą po prawej stronie. Już dawno. Nie ma żadnego oglądu sytuacji takich ludzi jak ja, jak wszyscy tutaj za oknem, którzy żyją normalnym życiem albo żyją nienormalnym życiem, takim jak żyjemy dzisiaj. Oni żyją w innym świecie zupełnie. Dla zachowania tej władzy powiedzą każde świństwo, zrobią każde draństwo i poświęcą każdą ofiarę. A mówię to dlatego, że tak jak mówiłem w ubiegłym tygodniu, już zaczyna się głośno mówić o konsekwencjach ekonomicznych tego, co się dzieje. Ja nie wiem, jak będzie. Nie mam zielonego pojęcia, bo nie jestem ani Friedmanem, ani Keynesem. Nie wiem, ani wróżką. Ale wiem pewno, nie będzie dobrze. Powiem wam, że jestem na rozdrożu ciężkim, bo jeśli faktycznie się okaże, że jutro mister Gowin, do którego tak apelowałem, podejmie tą decyzję i nie zgodzi się na ten, to jak będzie znakomicie, jeśli nasz wódz, pan niedomyty i niedoprasowany, wycofa się z tego głosowania i sprawa potoczy się, jakby zejdzie z wokandy. To by było najlepsze wyjście. Gorzej będzie, jak upadnie ten rząd, który jednak mimo wszystko powinien robić w takiej sytuacji powinien robić różne rzeczy, na które my wszyscy czekamy. Ale nie wiem. Nie umiem, nie mam zielonego pojęcia, jak to będzie. Być może się skończy na tym, że pan Gowin dostanie następne dwa stołki dla swoich koleżków i stworzy się następne ministerstwo albo wiceministerstwo i sprawa się potoczy dalej tradycyjnie, czyli tam chłopcy wejdą przez ten mur, wskoczą na prawą stronę i będą działać. No tak to wygląda.
Nie wiem, zobaczymy. Obostrzenia idą coraz większe. Ludzie normalni, zwykli widzą, kto nami zarządza, bo to wyłazi dzisiaj w sposób niesłychanie szybki. Rano jest jedna sytuacja, o 12 druga, a wieczorem trzecia albo czwarta. Najgorsze to, co słyszę i czytam, to sytuacja w szpitalach. Tam jest katastrofa, nie mówi się, karze się lekarzy, którzy mają jakieś odrębne zdanie. No ale będziemy patrzeć. Też będę z zapartym tchem jutro śledził. Będę co prawda w pracy, ale będę się tam przyglądał temu wszystkiemu, co się dzieje. No zobaczymy. W każdym razie melduję posłusznie, że jutro może być ciekawie. No. Pozdrawiam wszystkich i do zobaczenia jutro. A, jeszcze moment. Też tak sobie na zasadzie skołowania człowiek nie wie, co sądzić, bo gdyby doszło do tego głosowania takiego czy innego, to trzeba będzie podejmować decyzję. Albo w ogóle nie uczestniczyć, to też jest jakaś decyzja. Albo uczestniczyć, a jeśli tak, to kogo? Trochę mi się krystalizuje sprawa. Słucham, czytam, nawet 2-3 razy dziennie gościa, który się zjawił jak, nie wiem, meteoryt spadł. Mówi ciekawe rzeczy, tylko diabeł tkwi w szczegółach. Będę mu się przyglądał i czytał. Zobaczymy, co z tego będzie. Ale mówi ciekawe rzeczy. Proste, zwykłe, normalnym językiem. To jest Hołownia, nie ukrywam. Nie śmiałbym się tak. Nie pukał się po głowie. To jest człowiek, który jest właśnie jeszcze nie był ani z jednej, ani z drugiej strony. Może to jest nadzieja. Jest młody, rzutki, ma normalny dom. Jest odważny, bo to trzeba odwagi. Widać, że się plącze tam jeszcze z organizowaniem tego wszystkiego, bo to dzisiaj nie ma tego zaplecza takiego, jak mają ci towarzysze partyjni. No zobaczymy. No, w każdym razie czytam, że ludzie, coraz więcej ludzi mówią, że to jest iskierka nadziei. A co będzie dalej, zobaczymy. To tyle. Popijam swoją kawkę. Życzę wszystkiego dobrego, miłego popołudnia.